Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak mówiłam, powracam, więc już um, jest pierwszy film. Ja ważne, zakręciłam. Ogólnie, kochani, prosiliście mnie, żebym nagrała coś w stylu wieczornej rutyny, co jest w mojej torebce, mój codzienny makijaż, jak wygląda mój dzień, moje sposoby na naukę i tak dalej. Te wszystkie filmiki będą, mówię wam. E, oprócz makijażu, bo ja się do szkoły nie maluję, więc tego filmiku, o, czekajcie, tego filmu akurat nie będzie. Ale dzisiaj mamy co jest w mojej torebce. Do szkoły dokładnie. Em, taki filmik był już na moim kanale, ale był on w wakacje, czyli taka wersja wakacyjna, gdy gdzieś jechałam, gdy na przykład szłam do kina, e, czy na jakieś wyjście, to wtedy było to. A teraz mamy jakby edycję szkolną. Moja torba jest ta sama. Ja ogólnie chodzę na przemian, raz chodzę z torbą, raz z plecakiem. E, zależy, czy mam więcej lekcji, czy mniej. Akurat przez ostatni tydzień chodziłam z torbą, więc większość tych, tych rzeczy jest, więc tak ona wygląda. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to na pewno wiecie, e, że taki odcinek był. W sensie, że ta torba tak wygląda. Jest ona z House'a, kosztowała chyba sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, no nie? Czyli siedemdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o bryloczki, to mam tutaj taki jeden. Nie wiem, z czego on jest. A tutaj mam taką pandę, dostałam ją rok temu na Mikołajki od mojej e, koleżanki. Więc może zaczniemy. Od razu mówię, tu, tu będą książki i zeszyty, że tak powiem, mm, z przedmiotów, które miałam danego dnia. Będzie to jakby torba z środy, ponieważ w środę byłam ostatni dzień w szkole, w czwartek nie, nie było i dzisiaj też w piątek ym, nie miałam, więc nie miałam co pokazać. Ym, ale otwieramy. Dokładnie. Zacznijmy może od tych rzeczy, które mam jakby od razu tutaj przy sobie. Pierwsza jest to butelka Daffy. Dokładnie. I teraz y, nie, nie piszcie mi tutaj słuchaj, o tak, jest eko i tak dalej. <laughs> Nie powiem wam, że te butelki są mega, bo no dobra, mogę uznać ją trochę za eko, ale to nie tak do końca, bo jak ja zobaczyłam, że załóżmy przez tamten prawie, no dobra, przez kilka miesięcy miałam tylko plastikowe butelki i ja ile widziałam, ile nie miałam tych plastikowych butelek, to stwierdziłam, nie, bierzemy w końcu taką butelkę i ona jest mega. Niestety gdzieś zgubiłam mój filtr do wody, ale no, no trudno. Um, oczywiście chusteczki, tak. Miałam chyba nawet dwie pary.
Zaraz zobaczymy, czy miałam dwie pary. Nie, jednak nie miałam dwóch par, miałam tylko jedną, bo komuś pożyczyłam. Wiadomo, słuchaweczki. Jak zwykle poplątane. Ostatnio je trzymałam w, w, w portfelu, dokładnie. I mi się nie poplątały, więc muszę do tego wrócić. No i mamy gumę do żucia. To jest podstawa. Yy, ja jedną gumę to chyba w tydzień używam. Cały czas ktoś mnie prosił o gumę, więc no. Dalej mamy portfel. Taki holograficzny. Teraz wam powiem, skąd on jest. Jest z Sinsaya. Dokładnie. Mm. Powiem wam, co tu mam. Mm, mam coś takiego. Ja wiem, plastikowe, ale spokojnie. Spokojnie znalazłam to u mnie w torbie i na to zaplątałam moje słuchawki, ale spoko, wyrzucę to. Więc tutaj mam tak, ym, mój tutaj, że tak powiem, jakby karnet na moje paznokietki. Mam mój dowód osobisty, mam moje karty płatnicze, mam legitymację, mam y, stare, stare tabletki na y, ból brzucha. Mam moją legitymację, mam stare y, bilety, a co jest najlepsze, wraz jak byliśmy z moją mamą w kinie, to z biletami dostałyśmy zieloną herbatkę. Mm, oczywiście paragon i dostałyśmy tutaj tak, paragon, jakiś tutaj ten i dostałyśmy herbatkę. Jeszcze jej nie piłam, ale trzeba będzie przetestować, no bo wiecie, jak kino dało, no to wiecie, wiecie jak to jest. Trzeba spróbować. Więc schowam sobie znowu tutaj. O dziwo mi to wchodzi, bilety też schowam, bo tu byłam akurat na... Tu nic nie ma mojego i małej nie, ale byłam na Jestem M, fajny film. Wiem, że wcześniej mówiłam, że może być niefajny, że nie pójdę na ten film, ale poszłam tylko dlatego, że był polski i była jakaś przecena. I nie piję, nie można. Oczywiście mam telefon, ale telefonem akurat nagrywam, więc no, ale mam telefon zawsze. Dalej mam mój piórnik. E, może pokażę wam, co jest w moim piórniku, więc na razie plecak, torbę tu odłożę. Mm, to jest taki mały piórniczek i ja noszę na zmianę, ponieważ mam też taki duży piórnik, ale ten duży piórnik noszę zazwyczaj, gdy noszę plecak. Ale pokażę wam dwa piórniki, bo w dwóch piórnikach jest zawsze fajne, są fajne rzeczy. W tym mniejszym piórniku mam oczywiście długopis, którym zawsze muszę się bawić. I jak widzicie tutaj, oto jest już tak wygięte. Mam korektor.
Linijki o dziwo nie mam, ale mam tutaj karteczkę z osobą, którą jakby nie tyle, że wylosowałam, ale którą mam na Mikołajki i nie żebym z tą osobą siedziała w ławce i koleżanka nam to dała. Ja mówię takie jedzenie, a po co mi to, skoro na pewno tego nie zapomnę, siedzę z tą osobą w ławce i często gadamy i tak dalej, a ona powiedziała, no nie wiem. Więc nóż. No i a, i są tu jeszcze zakreślacze. To wam pokażę, są tu zakreślacze ze Stabilo. Wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystkie pięć zakreślaczy. Często jak mam tych zakreślaczy pięć, to czasami nie mogę zapiąć piórnika, więc jest wtedy hardkorowo. Ale jakoś, jakoś się udaje. Mam też ten większy piórnik. On jest z Victoria's Secret. I szedł do mnie tydzień. I tu już jest o wiele ciekawiej. I yy, mnie w klasie nazywają, że jestem zawsze wyposażona. Jak ktoś chce mi jakąś linijkę czy coś i zawsze mam ten piórnik, to zawsze wszyscy tylko ode mnie, bo ja tu mam wszystko, naprawdę, i to dosłownie. Pierwszy to jest mm, ściąga na polski. Dokładnie, możecie sobie zobaczyć.
Oczywiście Ewela Kulturalna w ogóle nie ściągała. Tutaj mam taki plik karteczek. I była, że na następny tydzień jakaś kto chce karnet dla zwierząt, w poniedziałek kartkówka Straszek Kochanowskiego, czternastego października wolne i szóstego listopada sprawdzian z historii i że później dwudziestego listopada sprawdzian z historii. Przełożony był po prostu. Następną bardzo interesującą rzecz, bardzo interesującą rzeczą jest mój złamany kątomierz. Więc jego bym musiała wyrzucić, ale jakby ktoś by był zainteresowany, to ja zawsze kątomierz mogę pożyczyć. Mm. Nożyczki. Nigdy nie wymyślałam nożyczek, dosłownie nigdy chyba nie wymyśliłam nożyczek. To jest dziwne. Mm, temperówka metalowa, moje ulubione, ja tylko metalowe. Mam taką zabawkę. Często się nią bawię na lekcjach, jak mi jest nudno. Zazwyczaj jest to polski. Tasiemka taka, bo sobie zabierałam kiedyś zeszyt z polskiego, ale już skończyłam zarabiać. I mam tak, klej, korektor i jeszcze zaraz wam ile pisaków ze Stabilo. Mam takie właśnie pisaczki ze Stabilo. Dobra, nie wiem, nie chcę jeszcze tyle tych pisaków, ale to mam właśnie pisaczki ze Stabilo. To są te większe. Jeden zakreślacz taki zwykły, nie wiem, czy to jest linijka. Jeden długopis, ten taki e, pikowy. Drugi długopis. Trzeci długopis. Czwarty długopis. Nie, to jest akurat jakiś mazak. Czwarty, piąty długopis. Szósty długopis. Ołówek. E, żółta kredka i biała kredka i jakieś tam notatki. I dosłownie to jest koniec.
Więc y, to miałam w moich dwóch piórnikach i noszę te piórniki na zmianę. E, dalej mam zeszyt od polskiego, ćwiczenia od matmy, które z tyłu są wypełnione karteczkami, jak widzicie. Następnie mamy zeszyt od historii. Zeszyt od historii jest chyba najładniejszym zeszytem jeszcze od polskiego, mówię Wam. Zeszyt od matmy, mm, gdzie dostaliśmy dziewięć, jak ja tutaj Wam pokażę, dostaliśmy dziewięćdziesiąt siedem zadań z pierwiastków.
Dalej książka od matmy, zeszyt od chemii. Może wyjmę to wszystko. Ćwiczenia od chemii. Podręcznik do chemii. Książka od WOS-u i zeszyt od WOS-u. Mhm. Z książek to wszystko. Jeszcze mam jedną taką małą przegródkę. Jak ją otworzę. No. O, i tu oczywiście trzeba być wyposażonym. I miałam jeszcze jedną. No. Więc to jest, kochani, wszystko. Tutaj już nic nie ma. Więc to by było, kochani, na tyle w moim What's on my bag, albo co jest w moim, mojej torebce, w moim plecaku, nie, no bardziej w mojej torebce. Piszcie, jakie chcielibyście jeszcze filmiki. Mam dużo już od Was pomysłów, więc jest git. A, właśnie, nie pokazałam Wam jeszcze jednej rzeczy. Jest to zeszyt, który często noszę. I jest to zeszyt odnośnie mojego kanału. Są tu napisane Simsy. Są tu historie do Simów i tak dalej. Dokładnie są tu też rysunki. To jest mój taki, wiecie, jakby notatnik i jego i bardzo często go noszę, ale później zostawiam go w domu i tak zapominam, więc to też jest podstawowe, co mam zawsze w torebce. Przynajmniej staram się, żeby było zawsze. No to co, kochani, ja mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oczywiście i widzimy się już w kolejnym odcineczku na moim kanale.